Pracujesz w domu? To może być idealny głośnik dla Ciebie. Odbieranie połączeń konferencyjnych, słuchanie muzyki i wygoda podczas chodzenia. Dzięki bezprzewodowemu głośnikowi naramiennemu SRS-NB10 praca w domu staje się znacznie przyjemniejsza. Niech wszystko brzmi wyraźnie. Pełnozakresowy, odchylany do góry głośnik optymalizuje dźwięk tak, aby docierał tylko do uszu użytkownika. Usłyszysz więc wyraźnie każde słowo, podczas gdy inni odnotują tylko dźwięk. Aby zapewnić komfort w czasie spotkań, wbudowane z tyłu membrany bierne wzmacniają bas i równoważą dźwięk. Cokolwiek działoby się dookoła, technologia Precise Voice Pickup w połączeniu z dwoma mikrofonami zagwarantuje niesamowitą czystość Twojego głosu. Ten lekki, wygodny, bezprzewodowy głośnik naramienny jest przeznaczony do pracy przez cały dzień, od pierwszego spotkania aż po relaks przed telewizorem. Otóż właśnie, dodatkową funkcją SRS-NB10 jest możliwość połączenia go z dwoma źródłami dźwięku jednocześnie, co usprawni przełączenie się z konferencji na laptopie do rozmowy przez telefon za pomocą zaledwie jednego przycisku. Dzięki certyfikacji IPX4 nie musisz martwić się o zachlapanie. Czas pracy na akumulatorze aż do 20 godzin będzie wystarczający nawet dla najbardziej wymagających. Ten bezprzewodowy głośnik naramienny wytrzyma cały dzień rozmów służbowych, słuchania muzyki i oglądania telewizji, a pokryte tkaniną jednostki głośnikowe nadają urządzeniu luksusowy wygląd i charakter. Świetna jakość rozmów, elegancja, wygoda i kontakt z otoczeniem – to wszystko zapewni SRS-NB10.